No niestety na początek tego odcinka nie mamy żadnej krwawej ofiary dla bogów Totalem Kriegu, syndykalizmu i doktryny Pana Aragorna. Wow, ale my tu na minus wejdziemy. Co tu się wydarzyło? My tylko ten dom królów daliśmy do budowy, to aż tyle nam po dochodzie trzepnęło, no w każdym razie. A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, znamy końca tury, łapek w górę, soczysty komentarz. Zapraszam na Discordzika, widzę, że Danan się skrada. Zapraszam na Discordzika, na Patronite, jeżeli chcecie wspierać doktrynę Pana Aragorna, na Twitch stream, jak chcecie więcej Total Kriegu, no i na drugi kanał Znajomy Króliczka, a my przechodzimy do Zjednoczenia Arnoru. Może dzisiaj się uda w końcu wybudować ten dom królów. Enzik Krasnali, ale to jest Enzik z Ereboru, nie? Co tam musiało się wydarzyć? Ktoś musiał zająć Erebor. Tak mi się wydaje, albo oni siedzą na jednej prowincji w Ereborze. Tam gdzieś mamy dyplomatę w tej okolicy. Zaręczeni, poczekajcie, pokaż co tu się dzieje. Zaakceptuj oczywiście, nowa misja, wyślij emisariusza. O właśnie, wyślij emisariusza, to osada dalej jest oblegana? Nie, super, pan Legolas.
My lord. Without question.
Pan Legolas, ciu, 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 z karabinku laserowego ogarnął oblężenie, tu jakieś orki ich oblegały. 750 golda, 750 golda, ej, a teraz mamy na plus 5000. Dobra, nie wiem jak to jest liczone. Jak mieliśmy mieć minus, w ogóle jest plus. Chyba że to były dwa minusy. Na koniec poprzedniej tury one dały plus 5000, a nie minus 5000. Nie wiem, nie znam się. Także spoko, raport konstrukcyjny. O właśnie, w tych osadach możemy... <gasps> Rekrutuj rangerów, nawet tylko po to, żeby byli. Jezus, pierwsze jednostki, w końcu 71. tura, my gramy normalnie w Total War'a, niesamowite, ale nie, dobrze, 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 że tak jest, no bo to jest unikalny gameplay frakcją. Takie zwykłe granie, wiecie, że rozbudowa jak zwykle wszystkiego naraz, armia, linia, piechota, kawaleria. No można, ale mamy Śródziemie, mamy moda przygotowanego, mamy różne frakcje, każdą frakcję inaczej grać, także spoko. Dobra, panie Elfiaku, prawa handlowe, tylko po to, żeby podpisać, questik zrobiony.
Yes, what is it you wish to discuss? Another proposition for
Słuchaj, chciałbyś kupić informację o mapie? Tanio sprzedam. Powiedzmy za 1200, elfy to bogate. Bogate są, sąsiadujecie z Ereborem, pewnie handlujecie, 1200.
This seems quite well, that seems fruitful.
No i zaakceptowane. I tak się robi interesy w Śródziemiu.
Farewell.
Tak się robi interesy.
Without question.
Czyli nie dość, że 1200 zarobiliśmy, to jeszcze 750 z questa i mamy kolejne 5000.
Stopping here.
Super! A co do Ereboru, to Erebor został przejęty przez orków z Gundabadu. Ale ta góra jest wielka i samotna. A zajęli to. Ciekawe. <laughs> No my ich fajnie zablokowaliśmy w tym litarz. I jeszcze zarobiliśmy na tym, spoko sprawa. Dobrze, gdzie jest teraz tak, ty masz wspomóc garnizon, bo tu te najemne miecze siedzą i nie mamy co z nimi zrobić. Mamy jeszcze jakiś generałów do transportu, tu mamy Krasnali jako wsparcie. Tu pan Gandalf może tym razem zdąży na ostateczną rozprawę, a możesz poczekać w tym forcie. Troszeczkę przeoszczędzimy na utrzymaniu twoim.
Jak tam rozbudowa tego? 7 tur, świetnie. Tu chyba miał generał. O, ten generał tutaj dotarł i ty w sumie możesz na razie lecieć na północ, zobaczymy, co z tego będzie.
Yes, my lord.
Wy tą armią przeczekacie w tym forcie. To znowu przeoszczędzimy troszeczkę na utrzymanie tych rangerów. Gdzie jest nasz szpieg? Nasz szpieg jest tutaj. I to jest przedostatnia osada przed tą ich stolicą i dwoma pełnymi armiami. Nie wiem, o co chodzi z tą flotą, czy ona jest jakaś skryptowa, czy co, no bo wątpię, żeby elfy same z siebie miały tak super admirała, tak wyekspione statki. Nie wiem, o co z nimi chodzi. Może to jest jakiś, nie wiem, skryptowanych misji elfiackich.
Approaching.
O! Ho, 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 dobra, raczej dalej na zachód Angmaru nie ma, bo tu mamy, proszę państwa, mamy krasnali.
No time to haver.
Mamy brać krasnoludzką, która jest dla nas neutralna. Widzę, że nawet mają rude krasnale. Macie rude krasnale
Approaching.
No time to haver.
i macie tego sporo. Czemu wy macie sporo tego i wy tu stoicie? Poczekajcie, Angmar walczy z tymi krasnalami? No walczy z tymi krasnalami. Może oni dopiero teraz to wystawili. No nie wiem, zobaczymy tu szpiega, bo tu już są krasnale, nie? Tak, tu jest Ered Luin, to są krasnale, czyli tutaj na tej rzece kończy się Angmar. Ewentualnie może iść jeszcze tutaj na południe, ale tu nie wiem, gdzie są osady.
My lord.
Więc to może być przedostatnia i ostatnia osada Angmaru, czyli prawdopodobnie możemy zaraz striggerować skrypt w Karnum. Dobrze, najwyżej się wrócimy i tak będziemy tamtędy wracać, no bo tutaj na zachód dalej nie pójdziemy. Dobra, mamy pieniążki. To widzę, że kolejna szczurza armia, ta. Nie taka szczurza, w sensie bardzo osłabiona. Jeżeli tu jest tyle jednostek, a tak niski poziom na fladze, to znaczy, że mocno ucierpieli. Prawdopodobnie ta armia brała udział w odbijaniu tej osady. No i to by się sprawdzało, nie? Że jak odbili tą osadę, to znowu zaczynają tutaj podsyłać jakieś śmieciowe jednostki. Także możemy coś tu zbudować. Masonerię możemy zbudować, żeby taniej budyneczki stawiać. I tutaj możemy postawić, coś możemy postawić, meeting hall. Tańsze jednostki, zadowolenie. Za ile tu będzie można zrekrutować was? Za 4 tury. To tutaj wymachnie jeszcze wymianę zboża, to podniesie handel i dodatkowy income z budynku będzie. 6000. Ej, no już jest stabilnie, już jest stabilnie. Jeżeli chodzi o gotówkę, to już jest stabilnie, świetnie. Także co, znajomy końca tury, znajomy końca tury. O, drogi się właśnie zrobiły w tej turze, w tej osadzie. No i super. Gildia. Gildii na razie nie potrzebujemy. Także podziękujemy. Mamy oblężoną stolicę. Spoko, bo dawno już jej nie musieliśmy bronić. To jest ta armia, tak, to jest ta armia, którą widzieliśmy. Ona nie jest aż taka słaba. No ale my już mamy całkiem spory garnizon, no i przede wszystkim mamy ten wyższy poziom muru, więc one chyba nawet będą strzelać już wieżyczki, co mega pomoże. I mamy questa, żeby pogadać z Dale. No to udamy się do miasta nad jeziorem. Hale Thranduila. Jezu, aż tutaj dotarły te orki z Gundabadu? Orki, orki z Majorki. Hale Thranduila mają pełny garnizon, spoko.
Question.
Gdzie tu jest Dale?
As you wish.
O, jest Esgaroth. Słuchaj, prawa handlowe, klasycznie.
What is it you wish to discuss? This seems very well. What else?
Wy jesteście kupcami z nad jeziora, wy pewnie dużo pieniędzy macie, nie? A jak dużo pieniędzy, to pohandlujmy. Ostatnio za 1200 sprzedaliśmy, spróbujmy za 1500. 12 tysięcy to może nie, ale 1500 brzmi jak plan. Może zaakceptują? Myślą, myślą, kminią i zaakceptowali.
Seems like a most... Well, that seems fruitful.
Świetnie. Czyli zarobiliśmy dużo pieniądza w tej turze.
Farewell. As you...
Dale póki co należy do Dale.
Tomorrow's journey planned out.
750 gold, tak z ciekawości. Gundabad walczy z Dale? Nie, on walczy tylko z nami, Krasnalami, Anduiną i elfami. No spoko. Tak, misja zrobiona, wykonana, raport z końca tury. Mamy 8400. Super. I raport budowlany. W West Pieprzu znowu się zbudował, znaczy kolejny Warcampa mamy, od razu zrekrutuj, niech oni się zrekrutują, bo mają cooldown. Będziecie ile się rekrutować? 3 tury oni się rekrutują, spoko. A w Ossulu? W Ossulu nie ma nowych, jazda. Ta jazda spoko, ale mamy już jej tyle, więc raczej nie będziemy chcieli, szkoda pieniążków na to wydawać. Te armie krasnali tutaj tak są na wystawkę, żeby ładnie wyglądały, to one nie przekroczą granicy. Tu macie Angmar na przykład do naklepania, fajnie jakbyście poszli. Chodź jeszcze na południe, tu jest droga.
Approaching quiet.
Zobaczymy, gdzie ta droga prowadzi, bo tu jest, czekaj, to jest prowincja Oiland.
I shall continue tomorrow.
Oiland. I to jest ta tutaj prowincja. Ten fort z tymi armiami to jest Talat Muil. To jest nasze i tutaj też są ci Angmarczycy. Ester Numeriador. Okej, czyli tu są Angmarczycy, czyli jeszcze niżej mogą być. Nie no, aż tutaj nie mogą, do Szarych Przystani, no co wy? Aż tak daleko by nie zaszli. No dobrze. Wyciągnijmy tą armię z tego fortu.
Your orders, my lord.
Ciach. Tu już widzę, że ranger do nich doszedł.
Yes.
Staniecie sobie tutaj, możecie postawić wieżyczkę ku chwale pana Aragorna. Udacie się na tą osadę. Tu jest dziedzic frakcji i jakiś randomowy garnizon, ale wiecie, gorsze będzie, jak to się zrespi po prostu ta armia. Ten łucznik na razie może wejść tutaj jako garnizon i gdzieś tych spartańskich krasnali jeszcze przesyłaliśmy, o właśnie was. Też na front, przydacie się do trzymania linii. Mamy 8000, moglibyśmy te pieniążki wydać. Dom Królów powstanie za 6 tur, świetnie. Tu możemy zrobić masonerię na wyższy poziom. Przyda się. W tej osadzie tak samo i w sumie cały pieniążek wydaliśmy na to, żeby potem taniej budować, bo chciwość zająca nie zna granic, jak to ktoś ładnie w komentarzach napisał. Teraz tak, wy stoczycie bitwę, naklepiecie.
Your orders, my lord.
Co tutaj jest? Dużo pancernych jednostek. Jeden oddział łuczników, jeden oddział łuczników. Co to za piękniś, generał. Ty, patrz, my już mamy nawet te, w sensie mury, że tu można jednostki stawiać, w sensie akurat tu nie mogę nic postawić, bo co, bo za duży oddział? O, ale tych 34 się zmieści.
To niech strzelają. W sensie na razie żaden z was nie strzela, bo tutaj trzeba oszczędzać strzały, ale fajnie wiedzieć, że i mam nadzieję, że te wieżyczki piu-piu będą robić. Piu-piu. W ogóle chyba model osady się zmienił? Jakieś korytko jest? Powiedz, że tu można się rozstawiać. <gasps> Co ty gadasz? Ale super miejscowa dla łuczników, nie? Taki festynk, oni tu muszą wchodzić jeden po drugim. Ej, nice. Dobra osada do obrony. Tylko że my znowu musimy ich zbejtować pod nasze mury. Mam nadzieję, że przyjdą. Ty, to jakieś pancerne wargi są? Co one mają takie futro dziwne? No bo to my ich atakujemy, nie? To oblężenie, więc jak pewnie zaczniemy bitwę, to oni zaraz uciekną. No właśnie, oni zaraz uciekają. Stolica obroniona, tu jeszcze widzę, mamy jeden oddział, który możemy przetransportować na północ i chyba to tyle. 6 tur znajomy końca tury? Tak mi się wydaje. Mamy 6400 do zainwestowania. Kolejny generał, Hurin. Hurin, kojarzę. I tego żbiczka też już chyba gdzieś widzieliśmy. Też już chyba gdzieś widzieliśmy, jeżeli chodzi o portret. Tak mi się wydaje, w Armii Północnej. Dobrze, panie Hurinie, udasz się pan w końcu do Ossul, bo w końcu jak zbudujemy ten budynek Dom Królów, to będzie każda jednostka darmowa w utrzymaniu, tak mam nadzieję.
Your orders, my lord.
Więc będziesz sobie siedział, ewentualnie możemy tu zrobić meeting hall. Niech będzie nasza strata, żebyś tak czy siak był darmowy jako zarządca. Nam się prędzej czy później zwróci i bodyguardci nam się przetrenowali i nie wiem, co ty dostałeś, ale już się przetrenować nie możemy, więc w każdym razie coś dostałeś. Raport konstrukcyjny, wymiana zbożowa się skończyła robić. Świetnie. Szpiegach, mój szpiegu. Pokaż... Aha, tu się kończy droga. Nie, jest dalej droga. Tu idziemy wzdłuż drogi.
Approaching quiet.
Tu jest armia Angmaru niewielka. Jest osada angmarska.
Approaching.
Dobra, ale tak czy siak, idź jeszcze dalej na południe.
Approaching quiet.
Eastern, bo ja chcę zobaczyć, gdzie ta prowincja się kończy, czy nie ma tu jeszcze jednej osady pod kontrolą Angmaru.
I shall continue.
Wy natomiast idziecie na Fujros.
Yes, my lord.
Dalej siedzi ten dziedzic? Tak, dalej siedzi dziedzic tej frakcji.
As you command, we shall prevail.
Zaatakuj tą osadę. Te posiłki dojdą? Nie dojdą, ale na bitwę powinny zdążyć.
By your command.
Świetnie. Tu się buduje. 5 tur zostało. Panie Gandalfie, bo armia ruszyła dalej na wschód, a ja nie wiem, gdzieś pan się zapodział. Panie Gandalfie, wieżyczkę gdzieś ostatnio stawiałeś. A, ty w forcie siedzisz, żeby było taniej.
Your orders, my lord.
Także przejdziesz teraz jako... Postawisz tu wieżyczkę. A co tam? Stać nas.
This tower will keep vigil over the land.
No niestety z Fortów Brick korzystać nie możemy. Ale sobie posiedzisz jedną turę w Deadman Dyke. Jako zarządca od razu. Przy okazji zwiększasz dużo dochód?
Yes, my lord. Your orders, my lord.
<laughs> Jak jesteś zarządcą, to dochód spada. W sumie nie ma znaczenia, to leć dalej na północ.
Yes, my lord.
I możesz na razie... Jezus, Gandalf jest naszym wieżyczkowym, rozumiecie?
Making camp here.
Powiernik pierścienia chodzi i stawia wieżyczki.
Your orders, my lord.
Ale dobrze, dobrze, 70 tur czekałem, żeby móc stawiać wieżyczki, w końcu możemy.
This tower will keep vigil over the land. We shall continue tomorrow.
Tu się rekrutują jednostki, tak?
A czemu ty się nie rekrutujesz? Wiecie dlaczego? Bo ten budynek daje nam możliwość rekrutacji w sensie jednostek, ale nie daje slotów rekrutacyjnych. Co ty gadasz? Musimy mieć budynek, który pozwala nam... O, potrzebujemy meeting hall, żeby w ogóle ich rekrutować. No nieźle. To dlatego ten jeden ranger się tam w kółko nie rekrutuje. Dobrze to zauważyłem. Coś możemy tu zbudować? Ty co miałeś? Ty miałeś być spartańskim watażką przesłanym dalej. Tu możemy zrobić drogi. Na razie byśmy się chyba skupili na rozwoju, jeżeli chodzi o ludność, bo ktoś całą eksterminował. I przydałoby się na nowo zasiedlić nasze <laughs> prowincje, bo trochę mało żbiczków jest. I tu się też chyba rekrutują. A nie, tu się nie rekrutują w kółko, tu się normalnie rekrutują. No i fajnie, ta osada już zaczyna jakoś wyglądać. My mamy questa na umowę handlową? Nie, nie mamy questa na umowę handlową, ale nasz dyplomata idzie...
Send your representative.
Gdzie jest nasz dyplomata? Tu jest.
My lord.
Tu jest dyplomata Ereboru.
Without question, as you wish.
O, pokaż Erebor.
Yes.
Tak, Erebor jest okupowany przez Gundabad. Generał, dużo brzydkich ludzi. My zabiliśmy króla Gundabadu, z tego co pamiętam.
Yes, I shall continue tomorrow.
Pójdziesz na wschód. O, dzień dobry, co to jest? Jak dobrze, że my się odgrodziliśmy od Gundabadu.
Stopping here.
Pójdziemy na wschód, bo tutaj jest ta osada Kirgohą i to jest kolejna góra forteca Ereboru. Może z nimi uda się pohandlować i questa zrobić. No i to chyba na razie tyle, jeżeli chodzi o znajomego końca tury.
Yes, my lord.
Tu gdzieś skakała armia Dunlandu, ale nie wiem, oni się po krzakach chyba do Bree skradają. Nas nie chcą kąsać. To miło z ich strony. Bardzo miło z ich strony. Odpal znajomego końca tury. Zaręczony. Spoko, bierzemy tego generała. I on się zrespił... Ja zostawiłem tu...
Yes, my lord.
Ja tu zostawiłem Aragorna i Halbranda.
Your orders, my lord.
No to nieźle, dobra, to ty przynajmniej zostaniesz zarządcą tej wioski. Cokolwiek jest, od razu wam zbudujemy budyneczek do tańszej budowy.
Yes, my lord.
Ty, no tak coś, coś mi się wydawało, że coś się nie zgadza. Tutaj Boromir dowodzi. A, Boromir chce wygryźć pana Aragorna.
Your orders.
No to nie zdążą na szturm. Nowa misja, zablokuj port. Garf Helgow. Żeby zablokować port, to tutaj musiałby być port. A tu jest wioska rybacka, która nie jest rozbudowana. Chyba, tak mi się wydaje. Albo teksturka się zepsuła. A po drugie, ja ci nie wystawię statku i nie zrobimy tego questa. No chyba, żebyśmy dostali kilka rangerów, to może mogę zbudować statek? Czekaj, to jest ta osada? Jest ta osada. Za 5 tur. A ile mamy czasu na tego questa? Tego questa mamy 10 tur. No dobra, pomyślimy, zobaczymy. Jeden stateczek machniemy. Raport rekrutacyjny. O, rangerzy się porobili. Świetnie. To tych rangerów. Tu jakieś gobliny się skradają. Tych rangerów. Prześlesz mi. A może powoli zaczniemy montować armię na południe? Nie, na razie nie. Na razie nie zwiększamy za bardzo armii. W sensie zwiększamy tak, ale żeby była darmowa w utrzymaniu, żeby troszeczkę pozarabiać pieniążków.
Żeby troszeczkę pozarabiać pieniążków. Ci to mogą na wschód od razu, znaczy na zachód polecieć. O, miejsce słynnej bitwy. Ciekawe, co tu się wydarzyło. O, patrzcie, król Aragorn zmasakrował wojska Angmaru po raz kolejny. Nowy członek rodziny, pieniążki się zgadzają. Możemy coś pobudować. Tutaj się skradała armia Angmaru, ale chyba jej nie widać. Pójdziemy jeszcze na południe drogami.
Approaching quietly.
To jest cały czas ta sama prowka.
Approaching quietly.
Zobaczymy, jak daleko sięga Angmar. Tu jest Bree na południe.
Approaching quietly.
No, tu muszą być elfy.
Tomorrow's journey.
Nie wiesz, że elfy by straciły szare przystanie. Dobra, czyli to jest tak. Jedna osada, druga osada, trzecia osada Angmaru.
I shall continue tomorrow.
Teraz będziemy szturmować tą ich stolicę nową.
As you command.
Tu jest przywódca frakcji Balista, więc spróbujemy to wystrzelać. Niestety pan Aragorn nam zaginął w boju, z tyłu został. Armia... O Jezu, a strzały poleciały. <laughs> I dalej lecą. Miasto z wieżyczkami. Co to jest? To są te zjawy. To jest jako generał? Gdzieś z frakcji jest zjawą Angmaru? Interesujące. Są balisty. Ty, ale patrzcie, jak fajnie te balisty wycelował w bramę, jak się będziemy przebijać.
The battering ram is in place.
To chyba...
It'll not be long before our enemy's defenses fall.
Dopóki mamy zasięg i strzelamy i ta wieżyczka strzela po taranie czy tym naszym generale, to możemy tak stać i się strzelać. Ale potem chyba po prostu tam na pełnej wlecimy generałami, żeby ograniczyć straty.
The gates have fallen.
Okej, zmiana planów, to oni wyjdą do nas. Run, run. O Jezus, bardziej strzelacie po swoich niż po naszych. Panowie. Panie Boromirzu. W sensie tym drugim, fejkowy Boromirzu, nasz Boromirzu. Proszę nie zginąć od swojego ostrzału. Bo nasze MGT tam ładnie prują. Ile ich zostało? 11. Zmieńcie fokus na tą piechotę. Myślę, że ten generał już ogarnie. Ile ich zostało? Dwóch. Dobra, idź się tam z nimi bić. Albo w sumie na razie nie. Póki jeszcze strzelają, ale stań w pierwszej linii. Dobrze, wszyscy wystrzelani, została tylko balista.
The soldiers have proved their worth today.
Więc raczej, znaczy obsługa balisty.
The enemy's walls belong to us now.
To są gobliny czy ludzie przy tych balistach? Gobliny.
The battle is very much in our favor.
Okej. Okay. Pytanie, czy jak Angmar został na dwóch osadach, czy tam się pewien skrypcik nie odpali?
We have triumphed! A most noble conquest.
2, 1, 3, 3. Tak blisko. Tak blisko pięknej liczby. Eksterminacionen. Bo w razie czego to w ile tur my wrócimy?
Your orders, yes, my lord.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 tur docelowo będziemy pod tym, pod Karndumem.
Your orders, my lord.
Bo tutaj też są dwie pełne armie, nie? Dobra, tym szpiegiem będziesz wracał. Za 3 tury nam podświetlisz z powrotem, jak to wygląda, bo wy w razie czego możecie iść dalej.
Tomorrow's journey. Yes, my lord. Your orders, my lord.
Na razie poczekamy, zobaczymy, czy jak się nie zrespi armia, no to idziemy dalej na zachód, jak nie, no to wracamy. Zbuduj, na razie zmniejsz podatki. Zbuduj tańszą budowę, tu widzę, że też... Aha, to nam misję usunie? A nie, bo port jest dopiero tutaj. No spoko, dobra, opór nie ma sensu. 1800 coś zbudujemy? Chyba nie, coś tu możemy zrobić, farmy możemy zrobić. A jest kapliczka? Tu nie ma kapliczki, to zacznij od kapliczki, żeby nawracać naszą kulturkę.
Wy patatajacie... O, pan Gandalf, właśnie. <laughs> Gandalf spóźnialski. Może w końcu uda ci się dotrzeć. O, to poczekasz sobie, przeoszczędzimy troszeczkę pieniążka w forcie. Trzeba szukać, trzeba szukać, trzeba wykorzystywać tutaj trzeciej erze Divide and Conquer te forty, bo one są niesamowicie ważne, zwłaszcza jak gracie frakcją nastawioną na drogie jednostki.
Your orders, my lord.
A, i ty miałeś być tym zarządcą Vossul. To ty już możesz pójść sobie do tego fortu, pochillować i...
Would you wish to speak?
Wszystkich łuczników przerzuciliśmy? Tak mi się wydaje. No to znajmy końca tury. Podziało się kilka rzeczy w tej turze. Po pierwsze tak, kolejny Nazgul gdzieś padł. Szkoda, że nie ma napisane, jak zginął, od czego zginął, który to był Nazgul. Myślę, że to byłoby fajne taka lorowa informacja, co się wydarzyło z tymi Nazgulami. Druga informacja jest taka, że mamy kolejnego zaręczonego. Spoko, to jest potencjalnie tam kolejny generał, dziedzic, w sensie potomek, który może zostać generałem zarządcą. Gorsza sprawa jest taka, że Angmar ma Last Standa, czyli ta ostatnia armia skryptowa się zrespiła. Tylko nie wiem, gdzie ona się zrespiła. Bo nie mamy wieżyczkowego. Nikt nie obstawiał wieżyczek dookoła. I ta armia musi gdzieś tu być. Tylko teraz zgadnij gdzie. Ta armia się zrespiła. Albo się nie zrespiła. Może zmienili, to się respi nie w lorowej głównej stolicy pierwszej, tylko w obecnej stolicy, bo rozumiem, że to teraz to jest stolica. Czy to jest stolica? To jest teraz stolica. No tu się mogła zrespić ta armia. Nie mam pojęcia. Przejdziemy sobie szpiegiem. Może on nam coś powie, co się wydarzyło.
Approaching quietly.
Tu tak jak cały czas był ten garnizon, tak dalej on tutaj sobie siedzi.
Approaching quietly.
Tutaj koło stolicy nie ma respa. No to tu może być. Tu już były dwie pełne armie. Może im tutaj dorzuciło. No bo równie dobrze to chyba powinno koło miasta się zrespić, nie? To byśmy widzieli. To ta prowincja jak duża jest? To jest Old Witch Realm i to jest aż potąd, tutaj wzdłuż rzeki. Tutaj mniej więcej do tych pagórków. No tu nawet Wastelandy leciutko sięga, ale te Wastelandy akurat mniej więcej widzimy. No cóż, zobaczymy. Fenas Drun, czyli w naszej stolicy się zbudowało. Tańsza budowa. Możemy postawić farmy? Baraczki? Pojednostki? Na razie farmy, na razie ekonomię róbmy. Skupmy się na tej ekonomii, skupmy się na tych pieniążkach. W West Pieprzu możemy w końcu zrekrutować. O tak, możemy w końcu zrekrutować. Bardzo dobrze. Tu coś możemy zbudować? Nie, nic nie możemy zbudować. A tu się meeting hall zrobił i faktycznie teraz ta jednostka jest darmowa. Wy pójdziecie sobie do tego fortu pochillować. Nowy członek rodziny, raport z końca tury, świetnie, pieniążków. What the wow, co jest?
I would fight for your people as if they were my own, friend.
Zemsta Bri nadchodzi. Merchant Cavalry, to jest kawaleria kupiecka, nie? Jak graliśmy krasnalami, to zawsze z niej korzystaliśmy, to była nasza jedyna kawaleria. Co jest? Czemu ten generał jakąś fioletową maskę ma? Ej, wy to widzicie? To jest Bri? Hobbity? Fajkowe ziele? Tu widać fajki do palenia? Co to jest?
Your attention is an honor, noble ally.
Co to za kozak? Reginard.
To są najemne miecze. Mam nadzieję, że tę armię też zaanektujemy. Wy dalej trzymacie Zakopane? <laughs> Tak, dalej trzymacie Zakopane. Co my robimy? Idziemy na zachód czy na wschód? Tymi naszymi armiami. Wiecie co? Ja bym zaryzykował i spróbował dobić Angmar. Bo mi się wydaje, że ta armia musi być gdzieś tu. Przy tej osadzie, bo tu nie widzimy tej armii, ani tu nie widzimy przy tej armii. A tu jest ostatni członek rodziny, więc jak go zabijemy, no to powinno być po wojnie. W sensie frakcja powinna istnieć. Więc nawet jeżeli tu gdzieś na tych wastelandach zrespiła się armia, no to mam nadzieję, że my zniszczymy tą frakcję,
Yes, my lord.
zanim ta armia odbije Karnum. Teraz tak, bierzemy stąd wszystko poza
We shall continue.
Yes, my lord.
Spearmanami. Tak jest, wchodzicie.
Honor, making camp here.
Wy dotrzecie tutaj za dwie tury.
We shall continue tomorrow.
Od razu Gandalf.
Your orders, my lord.
Gandalf pojedzie przodem. Wieżyczkę by postawił. O właśnie, wieżyczkę może postawić.
Honor, yes.
<laughs> Gandalf wieżyczkowy. Postaw ją jedną tutaj,
Honor. This tower will keep vigil over the lands.
żeby widzieć zatokę, a drugą przy drodze. Nic więcej nie widać, to jest forcik, spoko. To jeszcze posiłki miały iść. Pełny oddział rangerów i to na razie tyle, bo tu normalnie są zarządcy, to się zbuduje za trzy tury, za trzy tury będzie Dom Królów. Niesamowite przedsięwzięcie. W Bartłomiewicach postawisz drogi, w Bandit Townie zrobisz farmy, bo trzeba odbudować straconą populację. Nasz dyplomata na razie nie ma żadnego questa do zrobienia, to sobie pochilluje przy...
My lord. Without question. Yes.
Bo to jest Erebor, nie? W sensie tak, Iron Hillsy, prowincja należąca do Ereboru. I to chyba na razie tyle. Kolejna panna młoda, oczywiście bierzemy. Pokaż to drzewo genealogiczne. My mamy strasznie dużo generałów. Wy pamiętacie, że my dużo za nich płacimy, nie? Wow, tu trzeba góra-dół przesuwać. <laughs> To niezłe pokolenie pana Aragorna. Czekaj, o, to jest w ogóle... Ej, to są dwie dynastie. To jest kuzyn jego, nie? Halbrand. No, kuzyn. Okej. Spoko. Naszym dziedzicem jest Eldarion, który jeszcze nie doczekał się potomka, a niektórzy synowie Aragorna to już są... Czekaj, to jest pradziadkami. Wow, coś jest nie tak z nim albo z nią. No w każdym razie ciekawe. Pokaż jeszcze tylko tak z ciekawości, ile wydajemy na utrzymanie 5100 na generałów. Nie jest tak dużo. Dobra, ale mnie bardziej interesuje raport z końca tury, pieniążki, ogłoszenia frakcyjne, nie ma generała, raport z budowy, spoko. Za niedługo pewnie wejdziemy na taką płynność finansową, że będziemy jednocześnie sobie budować i jeszcze pieniążek zostanie. Ja bardziej interesuje, gdzie jest goddammit ta zrespiona armia, bo ona gdzieś musi być.
Approaching. Approaching.
Panie Gandalfie, stań jeszcze tutaj powiedzmy, żeby zasięgnąć wizji na terytorium
Yes, my lord.
This tower will keep vigil over the land.
nieprzyjaciela. Niewiele więcej zobaczyłeś.
Your orders, my lord.
Także Aragornem wchodzimy. O, to są jacyś najemnicy.
Yes, your orders, my lord.
<gasps> Rzezimieszki! Dawaj, stać nas.
Yes, my lord.
Dobra, Gandalf wejdzie do tej armii w końcu przychodzi na główną bitwę.
Your orders, my lord.
To battle.
Chyba że...
As you command.
A, dobra.
I am here only to fight thee, not to banter.
Panie Kormaczku. Karndum niestety mamy generała. Jak to teraz zrobić, żeby... Bo tam jest bitwa, dwie armie. Możemy to zrobić tak, że zniszczymy frakcję, bo on nie jest członkiem rodziny, jest generałem, nie? Zrobimy tak, zwerbujesz tych spartańskich krasnali, trudno, poświęcimy ich. Niech oni stanowią garnizon Kardum.
My king, as you wish.
Co? Oni są obrażeni? Za tych Spartanów? Trudno.
Your orders, my lord.
Ty się na razie schowasz w krzakach.
Yes. There is no cause this.
Fajnie byłoby też zobaczyć, co oni tam mają. Bo tak, on w następnej turze zacznie to atakować, oblegać. My w następnej turze...
Yes, my lord.
O, chyba on przed nami będzie to szturmował. Chyba że uda się wyciągnąć garnizon z miasta, bo tam armia obok stała. Podejdziesz szpiegiem, nie podejdziesz.
I shall continue to.
W każdym razie to i tak jest najlepsze, co na razie możemy zrobić. Kolejnych rangerów nam zwerbujesz. Jeżeli chodzi o kolejną armię goblińców. To jest chyba ta armia goblińców tutaj w krzakach stała. Uciekają. Mangonele już mają, o kurde. To z tego co pamiętam, my jako krasnale mieliśmy mangonele albo coś podobnego, co miało działać jak mangonele. On tam jakimiś grapeshotami strzelało. Mega mocne, mega przyjemne. Dom królów za dwie tury. Świetnie. Coś tu możemy zrobić. Zbuduj kamieniarza na wyższy poziom. To jest chyba maksymalny, nie? Poziom, bo to jest 60% czas budowy i 40% prawie o połowę tańsze budyneczki są. Mega przyjemna rzecz. Tu się drogi zrobiły. Machnij farmy. Angsul jest średnio zadowolone. Ale na razie nie będziemy budować, bo kamieniarza nie ma. Trudno. Trzeba było nie wybrzydzać. Natomiast tutaj postawimy chicken farm. Nigdy za dużo kurczaczków. W Goblin Town? Goblin Town też nic nie możemy budować. Dobra, 900 golda to nie za wiele, ale tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapek w górę, soczysty komentarz. Do jutra. Cześć, cześć.